Bóg jest miłością, zbawieniem darzy.
Ojca, który przez śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna pojednał świat ze sobą i napełnił nas radością. Niech będą z wami wszystkimi. Bardzo serdecznie was wszystkich witam na adoracji przy Bożym Grobie. Na zakończenie naszej adoracji pobłogosławię pokarmy na nasze stoły wielkanocne. Serdecznie witam dzieci, młodzież. To jest adoracja dla nich, ta godzina adoracyjna. Zechciejmy jeszcze raz teraz uklęknąć, przywitamy Pana Jezusa, który obecny tu jest w Najświętszym Sakramencie, w Bożym Grobie. Co jest najważniejszym miejscem Bożego Grobu, jest właśnie monstrancja z hostią, którą winniśmy się wpatrywać.
Chwała i dziękczynienie.
Dziękujemy Ci, Panie, za czas trwania przy Tobie. Umacniaj nas swoją łaską przez Chrystusa Pana naszego. Zachęcam do adoracji Krzyża Świętego. Na boku mamy też pojemniczki na wodę święconą, bo zapraszam bardzo serdecznie do udziału w liturgii Wielkiej Soboty, którą rozpoczynamy dziś o godzinie 19.